Cześć wszystkim, ja jestem Arkaz i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Hogwarts Legacy. Ruszamy sobie dalej z naszą przygodą. Idziemy spotkać się z Richardem Jackdawnem e, pod Zakazanym Lasem, ponieważ dowiedzieliśmy się, że z naszej znalezionej księgi było wyrwane kilka stron i on był ostatnią osobą, która była w ich posiadaniu. Mm, co również ciekawe, poszedł za, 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 za mapą, która była na tych stronach, doszedł do jaskini, w której zmarł.
Hogsmeade, here I come.
Więc ruszamy. Może się dowiemy czegoś ciekawego.
Revelio.
Tu widziałem, że jest kolejna strona, więc sobie od razu to zrobimy. No i pędzimy. czterysta kroków, metrów, czegokolwiek. Ale tutaj, no właśnie, bo tutaj była ta taka piękna ikonka jakiegoś super zwierzącia. Czy ja mogę coś z panem Pówkiem zrobić? Na przykład pana Pówka...
Accio.
Hmm. Chyba nie. No trudno. Czy ja jestem w stanie na przykład przedrzeć się przez po prostu sam środek tego wszystkiego, żeby nie biec naokoło? Zaraz zobaczymy. Zaraz się wszystko okaże. Mam nadzieję, że jest taka możliwość. O nie. Tam jest pajączyna. Ja nie lubię pająku. <laughs> Proszę mnie stąd wypuścić. No są tam paskudy. Nie chcę. O, tu się mogę dostać. Nie ma takiej możliwości. Arachnofobia jest zbyt mocna. Nie ma szans. O, dobra. Kolejne kamionie. A co tutaj jest? Coś mamy.
Revelio.
O właśnie. To to? To chyba to. Tak. No i super.
A, mamy pokonać wroga za pomocą kapuchy. Dawaj na niego. No i jakoś poszło. No i super. Tutaj mamy jeszcze o, kolejną zagadeczkę.
Could it be a Merlin trial?
Spróbujmy zatem. <clears throat> Są jakieś głazy. Hmm, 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 hmm. To tak na pewno nie działa. Jeżeli byśmy spróbowali...
Lumos.
Też nie do końca chyba. Okej. No dobra, dobra. Tak właśnie na przykład tu. O, dobra. Czyli tu mamy kolejne i zbierzemy je na przykład tu. I tutaj mamy jeszcze trzecią. I tutaj.
Not so tricky after all, Merlin.
A, jakoś poszło. Jakoś się udało to wykonać. No i fajnie. Ciekawe, ile jest tych łamigłówek. No ważne, że to mamy. Widzę, że jakichś przeciwników też mamy. Może byśmy sobie... I następny. Mamy dwadzieścia wilków do pokonania, więc... Więc czym, czym więcej sobie będziemy takich rzeczy robić, tym lepiej moim zdaniem, więc gdzieś tam jak będzie w miarę możliwość, no to będziemy sobie takie rzeczy wykonywać, bo czemu by nie? O. No i super. No i super.
There's no telling what lies in wait for me in there.
O. Jaskinia kolekcjonerów, ale to na razie. No, kolejny wilk. Rękawice.
Accio!
Gdzie uciekasz? A już chciał spaść. No nie wygląda to ciekawie, ale tutaj widzę, że mamy przede wszystkim... Okej.
It's you? You're too slow.
Ole. Wyskoczyli. Czym jest to? To jest zaznaczek. Co ja mogę tutaj zrobić? A, dobra. Wazony trzeba poniszczyć. Tam wazy. Waza, wazon. Mamy kolejny. Jeszcze jeden i dziesiąty. Okej, co się teraz stanie? Tego jeszcze nie widziałem. Otworzył ręce. No co, chcesz się przytulić, czy o co chodzi? E, no nie mamy takich cudownych zaklęć, więc no nie będziemy tego robić. Super. Tam są kolejne pajęczyny. Nie idę tam. <laughs> Będę omijał jak najwięcej pająków mogę. Sorry. No chyba, że ten mnie przeprowadzi przez pająki, to będzie gorzej. No ale jesteśmy już
Here I am, as good as my word.
We meet again, Richard Jackdaw.
I suppose I shouldn't be surprised to see you. Just like a Gryffindor to brave the Forbidden Forest in pursuit of adventure.
dokładnie tak, jak mówisz.
Well said. Now where do we go from here?
Follow me. I shall lead you as far as I can, but I fear I may remain a tad reluctant to revisit the scene of my demise. Keep your eyes open for a bird bath. When you find it, say Intramuros. I think it's Latin. Or Greek. As you can imagine, I never paid much attention in school. Shall we?
No możemy, no.
Aside from the bird bath, anything else I should look for?
Indeed. A few landmarks, a stone bridge, a waterfall, and, if I recall, a lake. You'll see.
You've been very helpful.
Powiedz, że nie pójdziemy w le...
Thank you.
Surprising how much of this is, rather unfortunately, coming back to me.
Musimy tam iść? <laughs> Aha, jeszcze skręcasz specjalnie w lewo.
Hmm, yes. You know, the closer we get, the more I'm remembering. Probably best I leave you to it. Simply stick to the path and keep a sharp eye out for that bird bath. Adieu. Is that Latin? Or Greek? Hmm.
Nie, nie, nie mogę iść tędy.
Handy resource indeed, your field guide.
No i super. A nawet pokazuje, żeby iść tędy.
Nothing to do now but keep going.
No, nie taki straszny ten las. Jak się omija pająki. Tam są cosie.
The waterfall. For a thief, Jackdaw's surprisingly as good as his word.
Dobra, mamy soczek z pijawek. No dobra, to idźmy dalej. Okej. Ła. Już nie chciałem tu wchodzić. Zawsze zapominam, że na X się zbiera.
Something oddly solemn about this place. Such regal creatures, stags.
Okej. O, jelonek i drugi. No dobra, czyli mamy tutaj
There it is. Just as Jackdaw described.
jaskinię. Tutaj mamy jakieś stanowisko.
Intramuros.
Oho! No i jest wejście. No to... Chyba...
Aren't you a little far from home?
Ranrok knew you'd eventually lead us to whatever it is you're hiding. Attack!
Incendio! Protego!
Czy ja w trakcie? O, mogę.
Oh, get...
Expelliarmus!
Does Hogwarts teach you nothing about dueling?
Incendio!
You won't get away with that.
Accio!
I cyk.
Accio! Levioso!
I poszło. A nawet nie utraciłem życia.
The rest of those loyalists will report back to Ranrok now.
Super.
Let's see where Jackdaw has led.
Pozbieramy sobie to, co oni tam zrzucili. Zobaczymy, czy może możemy coś wymienić na... Oj, możemy. Super. Super, super, super. Obrona też się zwiększa od razu. A tutaj również obrona. Fajnie.
No to co? Wchodzimy. Nic innego nam nie pozostało. Jak wejście tutaj. O, teraz to wyglądamy jak czarodziej.
Wonder how big this place is.
No to ciekawe jest. Okej.
Impressive. That must be where all this leads.
O, ale super. No i teraz jeszcze chyba do góry, nie? Czy, czy nie? Ale my przechodzimy sobie przez bramę.
Someone didn't want casual visitors down here.
Ech.
I wonder if any of my spells will help me through this.
Dlaczego to muszą być zawsze pająki?
Expelliarmus! Protego!
Boże drogi.
Levioso! Accio! Incendio!
Spada jeden z drugim. Ech. Obrzydliwe. Paskudne stworzenia.
Incendio!
No i tu widzę, że jest ich więcej. Teraz... Hmm. Teoretycznie każe mi iść tu w dół. No ale tam widzę, że coś jest. O, więcej pająków. Na przykład. Eee. Tragedia.
Gonna touch those. Ugh! Protego! Accio! Incendio!
A rzućmy sobie w nich też kapustką. A co? O! Zeptałem gnoja.
Incendio! Levioso!
Czyli to, na co powinno się, co powinno się robić z pająkami.
Protego! Levioso!
A, ty umiesz tak. To mam nadzieję, że już nigdy więcej nie będziesz tak umiał.
Tragedia. I okaże się, że nie mogę jej otworzyć. To bym się śmiał dopiero. No dobra. No te nie są najgorsze jeszcze. W Skyrimie specjalnie był instalowany mod na zamienienie pająków na wilki, więc... <laughs> No niestety arachnofobia to straszna sprawa. Nie polecam. O! Dobra, było warto. Co jak co, ale było warto. Dobrze, więc ruszajmy zatem. O! Czemu to lata?
I wonder if I can move that platform somehow.
Okej. O, ale się przestraszyłem.
Accio! Protego!
Boże drogi.
Levioso!
Dwa pająki normalnie po ścianie szły, a ja dostałem zawału praktycznie.
Not a headless skeleton in sight.
Uff.
Hmm, but I may as well help myself to this. Accio!
No to mogę przesunąć. Tutaj. I co, przesunąć siebie do tego? Okej. Ma to sens. Gdzieś tam. No myślę, że mogę te wazy tutaj zniszczyć.
That's odd. I'd have thought Jackdaw would have been interested in this loot, but there's no sign of him.
Dobra, tu już możemy sobie zeskoczyć, myślę. Okej. No to idziemy dalej. W głąb jaskini. Jestem bardzo ciekawy, co takiego zabiło naszego przyjaciela Jacka.
Expelliarmus! Protego! Accio!
Hmm.
Another puzzle. Well, if Jackdaw could solve this, so can I.
No dobra, no.
Perhaps the next symbol is hidden somewhere. Oh, behind the rock. There's the symbol.
Dobra, mamy trzy symbole. Pojawia się kolejny most. O, ale się pojawia pięknie, no.
Remarkable.
To już coś, coś mocnego. No dobra, czyli idziemy dalej. Idziemy dalej, a tutaj zakręcę. Mamy kolejne pieniążki.
Kolejne pajączki. No i musimy iść tutaj. O, to są nieżywe pajączki. No dobra. Możemy troszkę szybciej.
It's a good thing Jackdaw didn't fall down there.
O, ho, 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 ho. To już są mędy paskudne.
Accio!
Możemy sobie z Akio. Eee, no dobra, i teraz w którą stronę? Czy na przykład tam? Czy tu? A spróbujmy tu. To jest najbliżej. A co? A tu jest skrzynia.
I'm glad Richard Jackdaw left a little something behind for me, but where could he be?
I co, i teraz tam? Czy tam?
Accio!
To chodźmy tu. Jak już mam dostawać zada- zawału, no to no nic nie poradzę.
Levioso!
O, nie Levioso, tylko spal mi to.
Incendio!
Tam są. No właśnie. Jaja. Jaja to sobie ta gra ze mnie robi. <laughs> Mam wrażenie.
Untouched chest. Jackdaw wasn't very thorough in his search of this cave.
Nie, nie chcę tu iść. <laughs> Bardzo nie chcę tu iść. Bo one mogą wyjść zewsząd. <laughs> O właśnie. Normalnie się chłop na mnie pojawił. Jak go mam zaatakować teraz? O, dobra. Te giną na raz, więc tu jest okej.
Incendio! Protego! Accio!
Okay. A?
Incendio!
O, trochę niepotrzebne to protego.
Incendio!
O, właśnie to na to liczyłem, że sobie wykonam to, że jak on szykuje się do ataku.
Not a headless skeleton in sight.
Gniazda wyposażenia są pełne?
But I...
No, momencik.
Okej. Okay. A, bo mam dwadzieścia wyposażenia tylko przy sobie mogę mieć. No dobra. Rozumiem. To w takim razie zróbmy tak. Tu nie ma tego dużo.
Self to this.
O, teraz już mamy. Okej. Eee, chodziło mi o, o to.
Incendio!
A, i tak nie mogę tutaj przejść. Dobra, czyli muszę się wrócić tak czy siak. Okej. Okidoki. Czyli mamy trzy jakby punkty zwiedzone, czyli idziemy tam.
Accio!
Tam dalej nam nie pozwoli, prawda? Na razie nie. A już idą chamy.
Expelliarmus!
W sumie mam sporo tego. Sobie możemy pobawić się trochę w ten sposób.
Accio!
O.
Incendio! Protego!
Protego.
Levioso!
Levioso. Ole! E! Nie pomyliło ci się coś? Kolego? Jeszcze gdzieś mi tu żyje jeden. Dobra. Zbieramy sobie to. W dowolny sposób pokonaj wszystkich wrogów. No to akurat bardzo fajne wyzwanie. No, wskakuj tu, kolego.
I'm glad Richard Jackdaw left a little something behind for me.
Okej.
Where could he be?
Nie wygląda to, jakbyśmy mieli po prostu wolną przestrzeń dla siebie. Wygląda, jakbym miał się zaraz bić z jakimś turbo wielkim pająkiem. O, tu są kolejne zagadko łamigłówki.
Accio!
No dobra. Tu możemy sobie przeszukać wszystko. Eee,
Revelio!
nie, tutaj się nic nie dzieje. Um, żyćko pełne, więc ruszamy dalej.
Accio!
Okej. Jesteśmy, mamy kolejną skrzynię.
An untouched chest. Jackdaw wasn't very thorough in his search of this cave.
Hmm. Mamy kolejne pieniążki, dobrze.
Mm-hmm.
Accio!
Jeszcze tu mnie nie było. No właśnie.
That's odd. I'd have thought Jackdaw would have been interested in this loot, but there's no sign of him.
Ale z tego co widzę to... Dobra, weź se zeskocz, gościu. No bo tutaj nic nie ma tak naprawdę. Możemy stąd iść sobie. Trochę się już pogubiłem. A tutaj? Nie przypadkiem?
There it is.
O właśnie.
The bridge, it's almost complete. More spiders. These can't be what beheaded Richard Jackdaw. Expelliarmus!
Gincie.
Accio!
Pomioty szatana.
Incendio! Protego! Levioso! Accio!
No nie utrzymam tak przeciwników w powietrzu.
Incendio!
Dobra, ty spłoń. No dobra. Tak coś czułem właśnie. Że to nie będzie takie przyjemne, jak się mogłoby wydawać. Okej, dobra, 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 dobra. Ustawmy się jakoś w miarę do walki.
Expelliarmus!
Zajmijmy się może tymi małymi na początek.
Accio!
O, ale uciekajmy najpierw.
Incendio!
O! Dobra, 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 dobra.
Protego!
Do tego szybkie. Kratka na łeb.
Incendio!
Już widzę cię. Nie, nie będzie tak łatwo.
Expelliarmus!
Dobra. O, schował się, okej. Ona atakuje w ten sposób.
Incendio!
No to płoń, parówo.
Accio!
Dobra.
Incendio!
Dobra, to ty sobie zgiń tak.
Accio!
Niestety z tego co widzę, ciągle tutaj przybywa nam tych pająków.
Expelliarmus!
Więc ty sobie dostaniesz z tego, ty sobie dostaniesz z tego i spłoniesz sobie i będzie luz.
Incendio!
Dobra.
Expelliarmus! Levioso!
A, jej nie mogę podnieść w ogóle.
Incendio!
No to płoń, mała mendo. A, za późno protego.
Protego! Expelliarmus! Levioso!
Teraz dobrze.
Incendio!
No i jeszcze raz będziesz płonęło, płonęła. Okej, i teraz
Levioso!
dziesięć sekund się trzymać w powietrzu.
Accio!
Przecież nie dotknął.
Farewell, monster. I can only imagine how spiders have multiplied since Jackdaw came this way.
Ej. No dobra. Walkę ukończyłem bez użycia eliksiru.
Tutaj coś jest jeszcze? Jest skrzynia.
I'm glad Richard Jackdaw left a little something behind.
A, kolejne wyposażenia. No dobra. E, no dobra, zniszczmy sobie te, których nie używamy. No bo co zrobić?
Where could he be?
Jeszcze raz, o. Rękawice zapaśnicze. No normalnie będzie R K O out of nowhere na te pająki zaraz robione.
I need to look around for the symbol.
I trzy. Czy ja to muszę zrobić w takim razie czasowo? Że raz, dwa i trzy? Okej. Chodziło o to po prostu, żeby zrobić to w wyznaczonym czasie. Ole, piękny most się zbudował z tego wszystkiego. O, tam już widzę kolegów z mieczami. No i super. No i super. Ale do kolegów z mieczami pójdziemy sobie w kolejnym odcineczku, tak więc dzięki wielkie za oglądanie, trzymajcie się i cześć!